Witam serdecznie na turnieju Krwawej Jatki. Mamy do dyspozycji karty trzy i czterogwiazdkowe bez koloru czerwonego, czyli nie ma żywiołu ognia. Na szybko jeszcze Kaedmona robiłem na talenty, bo miał tylko jeden talent. Przełamałem go, ale, ale jeszcze mu nie wbiłem nic z przełamania. Eee, w sensie nie, nie wbiłem mu tych pięciu leveli, bo brakło mi żarcia. Skład jest tej obrony jaki jest, on do końca nie jest zbyt y, przemyślany, mądry, bo <clears throat> Don się wyklucza z Proteuszem i, i z Liksiu. Jaś też tam się gdzieś wyklucza z tymi kartami, także to poszedłem mocno na redukcję many, ale nie do końca to jest tutaj synergia zachowana. Także zobaczymy, co z tego będzie. Pierwszy przeciwnik w teorii nie jest w ogóle mocny, Rigard i Fosco, ale jak dobrze wiemy, to jest turniej, w którym wszystko się może wydarzyć, szczególnie, że, że nie mam za, za dużo takich mocnych, szybkich czwórek, bo cały czas pracuję nad Ponurakiem. Teraz ma przerwę, bo, bo kończę Timiusa, ale ten Ponurak by mi się tutaj bardzo przydał. Zagramy sobie w ten sposób. Chociaż Jaś ma szybką manę. Dobra, zagram pierwszy atak w ten sposób. Mam czwórkę niebieską, ale pójdę po, po, w ten ruch. Zrobię tą kaskadę. Albo nie, zrobię od, zacznę od tego ruchu. Bo tak naprawdę lekarz może odpalać, nic mi to nie przeszkadza. A jak ponurak uderzy, no to już mogę mieć problem. Dobra, pójdę w, w ten diament.
Okej, nie ma ponuraka. Hao co prawda też tutaj może być problemem. No trochę, trochę lipa, że tych żółtych się nie za wiele pojawia. Dobra, w tym momencie już jest wygrana. Tu się oczywiście już nic złego nie może wydarzyć. Hao się szybko ładuje, bo wiadomo, ma to przyspieszenie many, którą wykradał od Kaedmona i od kogoś tam jeszcze, chyba Liksiu. E, dobra, i tutaj mamy co? Mamy Gullinburstiego. On w teorii nie jest trudny, ale tylko w teorii, z tego względu, że nie leczy, ale mocno bije. Tylko z tego co kojarzę, to tak, jeśli zdążę go trafić w głową, to już przestanie być groźny. W sumie Kaedmonem też. Kwestia tylko taka, że znowu plansza jest nijaka. Oby nie poszło duże kombo w dzika. No, czy, ale oczywiście poszło. E, dobra, no i zdispeluję mu to. Niestety, ten status. Albo i nie. Znaczy no... Y, <clears throat> wiadomo, zabiłem go, więc musiał, musiało to wybuchnąć, ale myślałem, że zdispeluję go szybciej już tą Liksiu uderzając. No i teraz kwestia, że muszę tego Kalo wybić, albo chociaż wygłuszyć, zagłuszyć. Dobra, i w tym momencie już na pewno jest wygrana.
<clears throat> Kogo mam dalej? Borin. No dobra. Oczywiście mgła zrobiła swoją robotę. Mm. Tu za moment będę miał już zrobione żółte. I teraz tak, no Tiburcus dosyć mocno bije. Ale ja i tak chyba się skupię na... Kurczę, no. Hmm. Wybrałem tamtą stronę. Dobra, i tutaj już jest na pewno wygrana. Także dobrą stronę wybrałem do wybicia. <laughs> No spoko, spoko. I co? I w teorii Dawn się tutaj nie boję. Ale nie wiem, czy nie zabrać, kurczę, Kwasira. Nie, no dobra, no nie będę chyba się bał Dawn. Z tego względu, że ona jest tutaj w towarzystwie Krzewo, którą mam nadzieję, że wybije w miarę szybko. No ale plansza, kurde, nie, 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 za, nie, nie, za, nie zachwyca z tego względu, że ja mam same pojedyncze ruchy, nie mam takiej fajnej, dużej kaskady. Się nie zdziwię, jak zaraz dostanę przetasowanie planszy. Nie, no to jest masakra jakaś, ja nie mogę zrobić żadnego dużego ruchu. Przegram, przegram z tą obroną. Musi wpaść mi żółty z dołu. To jest jakaś masakra. Ja to przegram.
Coś niemożliwego. I teraz tak, pytanie, ile tur jeszcze? Jedną turę nie mogę gromadzić many. No i nie dostałem many, kurde, na Liksiu. Bo mam minus do generacji. Nie no, jakaś patologia. Aha, Bogart nie może many generować. Naprawdę. Musiało iść aż takie duże kombo. Dobra, zielony z dołu. Jezus, ugrałem to, ale no to śmiechu, śmiechów nie było końca. Śmiechom nie było końca. No masakra, taka obrona trzygwiazdkowa na tanku. A ja cię pierdzielę, masakra jakaś. Dobra, to jest trzech lekarzy i też pewnie będzie śmiesznie i zabawnie. Oczywiście nie mam za dużo żółtego. Kurde, nie ten ruch zrobiłem.
No niestety, niestety nie da się wygrać walki, jeśli nie ma klocków. Ich tank odpalił trzy razy, a ja swoich żółtych nie odpalę ani razu. Także jeśli widziałem, że miałem takie gówniane plansze od samego początku, to trzeba było chyba sobie jednak zrobić chwilę przerwy, zaczekać. Może przyjść żółty? Nie może. Oczywiście, że nie może. I przegrywam z obroną, gdzie są, jest czterech lekarzy. Klasa. Teraz są żółte, kiedy już ich nie potrzebuję, bo nie mam kart. Także trzech lekarzy, jeden kontratak, jedna karta bijąca. Z taką właśnie obroną przegrywam na krwawej jatce. To jest coś pojebanego. Dobra, dajcie znać, jak wam idzie turniej. Czy też się wywalacie na obronach stworzoną z samych lekarzy, czy tylko ja jestem takim idiotą. Trzymajcie się.